Badania naukowe i nauka mówi tak, otyłość jest potężna, z tym się wiążą no, choroby, które obciążają ten system ochrony zdrowia, czyli nasze pieniądze. Teraz większość dzieci śmiało można powiedzieć, że ma nadwagę lub otyłość, a to ewidentnie sprawia, że wchodzą w tą drogę przyszłych chorób metabolicznych, no bo przecież większością osób, które produkują tabletki, no nie zależy na tym, żebyśmy odpisywali te tabletki, tylko przepisywali na odchudzanie coraz więcej nowych tabletek.
Otyłość i nadwaga dzieci, no to jest problem, który niestety nabiera na prędkości, na skali, na znaczeniu, dlatego że coraz więcej młodych osób, coraz więcej dzieci choruje metabolicznie, chociażby na stłuszczenie wątroby, chociażby na cukrzycę typu drugiego.
Jasne, i to nie jest problem wyimaginowany. Ja y, co jakiś czas robię bilanse dzieciaków i rzeczywiście y, patrzę na te uśmiechnięte, kochane dzieciaki, których świat y, prowadzi w takim kierunku, że prawdopodobnie większość z nich w wieku trzydziestu lat bądź czterdziestu lat już będzie miało przynajmniej jedną chorobę metaboliczną albo kilka chorób metabolicznych, bo to jest tak. Kiedyś przecież jak my byliśmy dzieciakami, no ta otyłość wśród dzieci praktycznie nie istniała, taka jest prawda.
Mhm.
Teraz większość dzieci śmiało można powiedzieć, że ma nadwagę lub otyłość, a to ewidentnie sprawia, że wchodzą w tą drogę przyszłych chorób metabolicznych, co trudno niestety sobie jeszcze uświadomić nam, rodzicom, w przyszłości. No bo przecież dopóki coś nie zaboli, dopóki coś nie zacznie się sypać, no to nie jest problemem najczęściej. I ja też widzę te obserwacje, że wszystko jest dobrze, dziecko jest uśmiechnięte, no przecież nie ma żadnych chorób stwierdzonych, nie bierze leków, więc nic nie trzeba zmieniać, róbmy tak jak dalej robimy, ale trudno nam wyjść te kilkanaście, kilkadziesiąt lat w przód.
No to ja przygotowałem na, na dzisiaj raport N I K u z szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli w miarę świeży, który dotyka otyłości i nadwagi u dzieci. Coraz większy problem, coraz mniej skuteczne działania. N I K o dostępności profilaktyki i leczenia dla dzieci i młodzieży z zaburzeniami metabolicznymi wynikającymi z otyłości i innych chorób cywilizacyjnych. No i w tym raporcie możemy przeczytać następujące zdania. Choć w Narodowym Programie Zdrowia na lata dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego otyłość uznano za chorobę cywilizacyjną, a jej leczenie za jeden z priorytetów, działania podejmowane przez kolejnych ministrów zdrowia nie tylko nie doprowadziły do spadku, ale nawet do zahamowania tempa wzrostu liczby dzieci i młodzieży z nadmierną masą ciała. Skala problemu rosła. Choroba zaczęła dotykać coraz młodsze dzieci, a skuteczność terapii była niewielka.
No i ciekawe dlaczego, to rzeczywiście, <clears throat> no co tu zrobić? Problem jest duży.
Tak.
No mamy władzę, żeby właściwie w jeden dzień wszystkich wsadzić w maseczki, a właściwie nakazać wszystko, co tylko sobie chcemy, zgodnie z badaniami naukowymi. Badania naukowe i nauka mówi tak, otyłość jest potężna, z tym się wiążą no, choroby, które Obciążają ten system ochrony zdrowia, czyli nasze pieniądze. Wobec tego no, mamy władzę, żeby coś zrobić, żeby ten trend odwrócić. No jak się okazuje, mimo tego władzy i wpływu na wszystkich nas jakimś rozporządzeniem jednym czy drugim, dalej problem otyłości istnieje. Nie, ba, wręcz przeciwnie, on pikuje do góry i zastanówmy się, z czego to może wynikać, no.
Mhm. No, na, na moje to trzeba zrobić system, który faktycznie każde elementy tego systemu działają zsynchronizowane strategicznie, jest jakaś wizja, są narzędzia, które poszczególni pracownicy i uczestnicy tego systemu używają. No ale
Przede wszystkim trzeba, trzeba zastanowić się nad narzędziami skutecznymi, bo głównie teraz system przecież odchudza nasze dzieci poprzez no, standardowo liczenie kalorii i motywowanie do aktywności fizycznej.
no to N I K się przygląda, jaki jest procent skuteczności w odchudzaniu. No, odchudzanie równa się zdrowienie metaboliczne, tak można powiedzieć. Do redukcji masy ciała doszło jedynie w przypadku kilkunastu procent pacjentów do osiemnastego roku życia, u których zdiagnozowano ten problem. W P O Z to było piętnaście procent, a w opiece specjalistycznej trzynaście procent. Zdaniem kontrolerów Izby przyczyną tak małej skuteczności leczenia były błędy diagnostyczne i przestarzałe metody terapii.
O, lubię to słowo, przestarzałe metody terapii. Niemożliwe, przecież jesteśmy nowoczesnym krajem, tak? No to stosujemy nowoczesne metody terapii. No tak by się wydawało, że osoby, które są kompetentne, powinny być na bieżąco z nowoczesnymi metodami terapii.
A ja uważam, że no zresztą w, pod koniec tego filmu damy swoje sugestie. Ja uważam, że tak ważny element, tak wielodyscyplinarny, tak oparty na psychice i nie tylko oddawać w ręce źle zorganizowanego systemu. I to nie tylko w systemy w Polsce, bo systemy służby zdrowia czy ochrony służby zdrowia są z, skrajnie źle zorganizowane na całym świecie. I teraz przekazywać w ten system tak ważną rzecz profilakty- jak profilaktyka chorób metabolicznych, no ja bym tutaj naprawdę uważał, ewentualnie monitorował ściśle ten system, zwłaszcza że to, co za chwilę usłyszycie, no to będzie taka wisienka na torcie z trzema wykrzyknikami.
Je- Zbyt mało uwagi poświęcono także profilaktyce. Jak wynika z ustaleń N I K, w badanym okresie ponad połowa kontrolowanych placówek P O Z na zapobieganie otyłości i nadwadze nie wydała nawet złotówki, a profilaktyka polegała głównie na udzielaniu ustnych pouczeń i przekazywaniu materiałów promocyjnych przekazywanych przez firmy farmaceutyczne.
No czyli zobaczcie, no wracamy do tego problemu. Jeżeli szpital jest niedofinansowany, to bierze na korytarz, wystawia różnego rodzaju aparaty do picia Coca-Coli, do słodyczy z M and M'sami, no bo, bo firmy dają za to pieniądze. Jeżeli szkoła jest biedna, no to sprzedaje w sklepikach te rzeczy, które się sprzedają, bo biorą marżę od sklepikarzy, którzy muszą mieć utarg.
Poza tym ja To, to jest proste. Motywacja niestety, niestety, na szczęście, różnie to wynika, wielu osób to, to jest możliwość zarobienia na czymś. Wobec tego, kiedy narzuca się pewną rolę i pewne zadanie P O Z-om, czyli i tak obciążonym dodatkowo pacjentami, czasem i tak dalej, no to y, właściciel takiej przychodni przelicza sobie to na wymierne korzyści. W związku z tym, że nie ma wymiernych korzyści, no pojawiają się firmy, które y, widzą wymierne korzyści, wobec tego produkują ulotki y, po to, żeby swoją linię edukacji przedstawić. No linię, która myślę, że chyba domyślacie się, nie jest tą linią optymalną do zdrowia, no bo przecież większością osób, które produkują tabletki, no nie zależy na tym, żebyśmy odpisywali te tabletki, tylko y, przepisywali na odchudzanie coraz więcej nowych tabletek.
Plus ja myślę, że jeżeli skala niedoboru profesjonalnego personelu w P O Z-ach czy w specjalistycznej opiece zdrowotnej jest tak wielka, że jakikolwiek problem jeszcze tam dorzucając, zwłaszcza tak wielodyscyplinarny problem jak zdrowie metaboliczne, który wymaga przecież długich wizyt, przecież wymaga edukacji, zorganizowania tej edukacji, no to jest tak naprawdę skazywanie tego problemu na e, porażkę i to sromotną. Zobaczmy, jaka jest skala zjawiska w ogóle otyłości i chorób metabolicznych u dzieci. Otyłość to nie jest defekt estetyczny, a wymagający leczenia najpowszechniejszą obecnie na świecie chorobą cywilizacyjną, mogącą powodować wiele powikłań zdrowotnych. Osoby z nadmiarem tkanki tłuszczowej są narażone nie tylko na zaburzenia metaboliczne, ale także na cukrzycę, nadciśnienie, udar, chorobę wieńcową, schorzenia kardiologiczne czy zaburzenia oddychania czy zwyrodnienia stawów. Raport Światowej Federacji do Spraw Otyłości wydany w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wskazuje także silny związek między otyłością a problemami natury psychologicznej, ryzykiem zachorowania na nowotwory, a nawet na choroby wirusowe.
No tak, i teraz marzy mi się, żebyśmy y, widząc siebie, czy widząc nasze dziecko z nadmiernymi kilogramami czy otyłe, nie bagatelizowali tego i to ja nie mówię, że to jest nasza wina, nasza rodziców wina, dlatego że my nie jesteśmy wyedukowani pod tym kątem. Boimy się silnego wiatru, boimy się wirusa, boimy się wojny, boimy się śmierci z innych przyczyn, często takich przyczyn zupełnie irracjonalnych, ale nikt nie edukuje nas, że za dziecka, kiedy przybieramy na masie ciała, to nasze ryzyko chorób w przyszłości zdecydowanie i drastycznie rośnie. Ryzyko nowotworów, tak jak powiedziałeś, wielu chorób i marzy mi się, żeby ta świadomość, chociażby dzięki takiemu kanałowi jak nasz, była coraz większa, żebyśmy autentycznie musimy się tego przestraszyć i zacząć działać w tej kwestii.
I zobaczcie, to co teraz usłyszycie jest już pełną abstrakcją, no bo z jednej strony, no zobaczcie na to. Skala zjawiska systematycznie rośnie, co szczególnie niepokoi w przypadku dzieci i młodzieży. Według danych Instytutu Żywienia i Żywności z dwa tysiące osiemnastego roku polskie dzieci są zaliczane do najszybciej tyjących w Europie.
W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku nadmierną masę ciała notowano w Polsce u mniej niż dziesięć procent uczniów, podczas gdy w ostatnich latach u ponad dwudziestu dwóch procent. Z kolei z raportów opracowanych na zlecenie ministra zdrowia wynika, że w dwa tysiące osiemnastym roku nadwagę miało nawet trzydzieści i pół procent dzieci w wieku szkolnym. Zobaczcie. Według Instytutu Żywienia i Żywności, czyli tego, który rekomenduje nam wszystkim, co mamy jeść, od przedszkoli, po szkoły, po instytucje i tak dalej, dane są takie, że w latach siedemdziesiątych, kiedy tak naprawdę nie funkcjonowała piramida ży- zdrowego żywienia i funkcjonowały jeszcze, jeszcze te stare, starodawne, naturalne, związane z logicznym myśleniem sposoby jedzenia, czyli jedliśmy to, co było naturalne, nie kupowaliśmy za bardzo przetworzonej żywności. I nagle zaczęło się, mamy jeść trzynaście posiłków wysokowęglowodanowych, mamy jeść chlebki, mamy jeść bułeczki, mamy jeść tego mnóstwo, pełnoziarniste makaroniki i nagle, no dziękujemy Wam za te dane, no dane są zatrważające i teraz no ciągle rośnie.
Byleby często.
Dajecie zalecenia, a ciągle otyłość rośnie. To może zalecenia są nie tak, czy powiecie, że to pacjentów jest wina, bo wy dajecie dobre zalecenia, a oni nie słuchają.
Pacjentów. Twoja wina jest, grubasku. Twoja. Jesteś leniuszkiem, bo się nie ruszasz.
Obecnie to właśnie na lekarzach P O Z ciąży odpowiedzialność za rozpoznanie otyłości jako choroby, a także za udzielanie pomocy w postaci odpowiedniej prewencji i dobrze dobranego leczenia. Jak pokazała kontrola N I K, nie przynosi to pożądanych efektów, zatem zdaniem Izby konieczne jest stworzenie ujednoliconego, zintegrowanego podejścia do problemu. I teraz, no oczywiście, że tak, tylko że no, ten system jest nieudolny i on będzie nieudolny bardziej. Teraz co zintegrowane, jakimi środkami, w jaki sposób to zrobicie?
To jest polityka, to jest takie gadanie dla gadania.
Bierzcie zdrowie w swoje ręce, ten raporty się fajnie pisze, no, no, w, w, sami musimy wziąć swoje zdrowie metaboliczne, my Wam oczywiście pomożemy.
Ale ty fajnie przeczytałeś integrację, no to co my tu robimy na tym kanale? Słuchajcie, niesamowita społeczności, niezależnie myśląca i pięknie żyjąca. Tu się integrujemy. Tutaj to jest nasz świat, w którym dowiecie się, jeżeli chcecie i macie ochotę zdobyć świadomość, jak długo i pięknie żyć i jak prawidłowo także odżywiać dzieciaki, żeby one mogły długo i pięknie żyć, a niestety yy, mają tą niechlubną szansę, że dzieciaki, niektóre dzieciaki w tych czasach niestety, ale będą żyły krócej niż ich rodzice.
Zgodzisz się chyba, że kluczowym jest profilaktyka, słowo profilaktyka. No zobaczmy w takim razie, co na ten temat twierdzi ten raport. Kluczową rolę w skutecznym zapobieganiu nadwadze i otyłości odgrywa profilaktyka, polegająca na propagowaniu zdrowego stylu życia, na który składa się aktywność fizyczna i prawidłowe nawyki żywieniowe.
Edukowane w tym zakresie dzieci w przyszłości będą miały mniej problemów zdrowotnych, co z kolei pozwoli ograniczyć koszty leczenia i ich następstw.
No tak, ale to jest ogólne mówienie.
Mhm.
Tutaj w ogóle nie widzę jakichś wskazówek. Tutaj widzę znowu na pierwszym miejscu aktywność fizyczna. No pomijając fakt, że ona jest bardzo ważna. No dzieciaki są najczęściej aktywne fizycznie. No nie wiem, czy zauważyliście, ale dzieciaki ciężko utrzymać w miejscu. Nie trzeba je zachęcać do aktywności fizycznej. Większość dzieci wręcz trzeba hamować z tej aktywności fizycznej, żebyśmy sobie rodzice odpoczęli.
Mhm.
Wobec tego no coś tu chyba nie działa. Trzeba zmienić sposób jedzenia i to, co atakuje nasze dzieci i, nasz, i nas, rodziców, po to, żebyśmy kupili tą zdrową przekąskę z kawałkiem owoców.
Kluczowe w procesie prewencji, a także leczenia otyłości jest bowiem zachowanie pacjenta, ponieważ sama zmiana stylu życia, w tym nawyków żywieniowych oraz zwiększenie aktywności fizycznej w dużym stopniu zahamowują rozwój zaburzeń metabolicznych. Ogranicza to czas leczenia oraz wystąpienie powikłań wynikających z otyłości jest najtańszym sposobem przeciwdziałania w tej chorobie. Tymczasem działania profilaktyczno-edukacyjne w tym zakresie są zaniedbywane na rzecz tak zwanej medycyny naprawczej, działań podejmowanych w chwili zgłoszenia się pacjenta z poważnym problemem zdrowotnym. Oczywiście, że tak. Niestety systemy na całym świecie, no, pod wielką inspiracją przecież tych, którzy korzystają finansowo z nieudolności tych systemów, są tak zorganizowane, żebyśmy naklejali plaster na złamanie, żebyśmy te tabletki przepisywali na tony, ale broń Boże, żebyśmy czasami nie wyleczyli społeczeństwa z cukrzycy typu drugiego, z większości chorób metabolicznych, no bo interes się nie będzie kręcił.
Kiedyś takie fajne zdanie przeczytałem. Chore i przestraszone społeczeństwo to dobre społeczeństwo do zarządzania. Także trzymajcie się, ale co, to jeszcze nie koniec.
No to przejdźmy do leczenia w takim razie. Jedną z przyczyn długiego oczekiwania na pomoc był brak specjalistów medycyny rodzinnej, endokrynologii, diabetologii dziecięcej oraz pediatrii metabolicznej. Zdaniem krajowych konsultantów w tym czasie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, lekarzy rodzinnych powinno być, uwaga, o, o sześćdziesiąt procent więcej, a pediatrów metabolicznych nawet o trzysta procent więcej.
No tak, ale z, z drugiej strony znowu próbujemy zrzucić winę i jakby robić to, co moim zdaniem jest bez sensu. No szukać ten najbardziej wykwalifikowany personel, który trzeba wykształcić, którego już nie ma i co nagle znajdziemy endokrynologów dziecięcych i co znowu wyedukujemy ich tą starą wiedzą. Przecież to wystarczy od, odgórnie zabronić sprzedawać słodkich napojów i jogurcików wypełnionych cukrem, które są główną przyczyną otyłości naszych dzieci i po sprawie.
Tak.
No dobra, wiem, wyciągam rękę z nocnika, to jest w ogóle moje marzenie, które wiem, że nigdy się nie spełni, ale nadzieją jest internet, nadzieją jest niezależny internet, w którym dowiecie się, jak prawdziwie żyć i, i wy możecie zdecydować bez względu na to, co system zrobi, ilu zatrudni kolejnych specjalistów, którzy i tak summa summarum nic dobrego nie przyniosą, bo przecież nie na tym polega y, wprowadzanie zmian.
Tak jest. Uważam, że najlepszy specjalista na świecie od odchudzania czy od zdrowia metabolicznego wrzucony w ten system będzie biegał jak andzia w parku i, i krzyczał, i krzyczał pomocy i pewnie przytyje z tego stresu. I teraz słusznie zaznaczają kierownicy placówek P O Z, mówią, że w procesie leczenia i nadwagi i otyłości powinien być włączony też dietetyk, a w niektórych przypadkach także psycholog. Leczenie otyłości bez fachowego doradztwa zmieniającego dotychczasowy tryb życia, w tym diety, w większości przypadków nie przyniesie spodziewanych efektów. I teraz ja wiem, co myślą kierownicy przychodni. Mówią sobie, no my tym, co mamy, nie jesteśmy w stanie ogarnąć jakby tego, co mamy, czyli tych swoich obowiązków, no to jeszcze będziemy, mamy się zajmować czymś takim, co wymaga narzędzi i tak dalej, no to my chcemy się podzielić z innymi specjalistami tą odpowiedzialnością, zrobić zespoły multidyscyplinarne, no to do tego nigdy nie dojdzie. No i przejdźmy do wniosków w takim razie. No, wnioski i propozycje zmian są takie. Wprowadzenie do koszyka świadczeń gwarantowanych świadczeń z zakresu poradnictwa żywieniowego i leczenia dietetycznego. No dobra, to kto będzie uczył tych dietetyków?
No ale dobra, to znowu, znowu, no, no przecież chyba mówimy tutaj jasno. Tu chodzi, nie chodzi o to, co robić, tylko chodzi o to, jak robić. Czyli no takie zdanie, że wprowadzić świadczeń gwarantowanych w zakresie poradnictwa żywieniowego i leczenia dietetycznego, okej, tylko jaka wiedza będzie za tym szła, jakie poradnictwo żywieniowe, czy znowu będziemy mówić, że mamy jeść sześć razy dziennie i co to znaczy leczenie dietetyczne? No znowu będziemy kazać pacjentowi biegać maratony i liczyć kalorie, tylko bardziej, jeszcze bardziej intensywnie i dotrzemy do każdego? No nie, musi się zmienić jakość porad, nie ilość porad dietetycznych, tylko jakość porad dietetycznych.
No przecież nie może być tak, że dajemy ulotki z firm farmaceutycznych, no bo jeżeli wrzucimy tam tysiące specjalistów, no to oni przez ten system będą zachęcani do przepisywania leków, a nie do faktycznej, realnej zmiany. I życzymy sobie tego i wszystkim Wam, żebyśmy... Może całego systemu wiecie, że nie zmienimy, chociaż z Wami to z tą falą, która, e, która nabiera i z niezależnymi umysłami Waszymi, no ja coś czuję, że jesteśmy w stanie zmienić wiele, ale za, zacznijmy od zmiany w swoim lokalnym świecie, środowisku, w swojej rodzinie, u swoich dzieci, babci, ciotków i wujków.
Dobra, czy ty już skończyłeś, młody człowieku?
Mhm.
Bo ja bym chciał pokazać kciuka, który jest ważny dla nas w tej działalności. Walnijcie w kciuka i zasubskrybujcie, prosimy Was, ten kanał. Wtedy bezduszne algorytmy podeślą ten film dalej. Wtedy zmniejszy się ilość
Wojen.
na świecie.